Chciałam ci zrobić takiego małego pranka.
Co? Taki prank? Miało być fajnie, a imprezy mojej nie ma! Skończyła się! Niedługo już moje urodziny. Ale co ja gadam? Przecież to jeszcze tyle dni. No nie mogę się doczekać. Dzisiaj jest wtorek, no to jeszcze środa, czwartek, piątek, sobota. Jeszcze 4 dni, aż 4 dni. No jak ja to wytrzymam? Zaprosiłam już moje koleżanki. Wszystkie napisały mi SMS-a, że przyjdą. No już się nie mogę tego doczekać, już tak dawno się z nimi nie widziałam. No kiedy ta sobota? Kiedy ta sobota?
Monika, czemu tak marudzisz cały czas?
Oj, Agatko, no bo przecież wiesz, że zbliżają się moje urodziny.
No wiem, ale czy to powód, żeby tak marudzić?
Ale nie o to chodzi, Agatka.
To o co ci chodzi?
Ja po prostu nie mogę się już doczekać tych moich urodzin.
Musisz być cierpliwa, tak jak ja.
No tak, tak, tak jak ty.
Monika, jak masz tak marudzić, to ja zorganizuję ci te urodziny dużo szybciej.
No ale jak, Agatko? Przecież to niemożliwe. Moje urodziny są dopiero w sobotę.
Chyba mnie nie doceniasz.
No ale o co ci chodzi?
Przecież wiesz, że ja mam magiczne moce.
A no tak, przecież zapomniałam, że ty umiesz czarować.
To dla mnie żaden problem.
Naprawdę? I mogłabyś tak zrobić, żeby już była sobota i moje urodziny?
Jak masz mi tak marudzić, to zaraz wykorzystam moje moce.
Dobrze, Agatka, to proszę cię, zrób tak, żeby już była sobota i żebym znalazła się na mojej imprezie urodzinowej.
Dobra, Monika, skup się. Czary mary, czary mary.
Wow! Agatka, jesteś niesamowita! Sprawiłaś, że pojawiłam się na swojej imprezie urodzinowej. I mam nawet sukienkę, w której miałam być na moich urodzinach. Wow, i wszędzie przygotowane balony dla mnie. Ale się cieszę, widzę, że już wszystko jest gotowe na moje urodziny. Ale zaraz, zaraz, coś mi się tutaj nie zgadza. Co to jest na tym stole? To wygląda na to, jakby ta impreza już się skończyła. Przecież stół przed imprezą wygląda całkiem inaczej. Przed imprezą wszystko jest czyste i ładnie poustawiane, no. A tu co? Zobaczcie, jaki bałagan. No cóż to się dzieje? Zaraz, zaraz, muszę coś sprawdzić. Gdzie jest mój telefon? Która to jest Godzina 20:34? Przecież o tej porze to już dawno powinno być po imprezie urodzinowej. Co tu się dzieje? Nie mogę tego zrozumieć. A no tak, przecież ja powiedziałam Agatce, żeby przyniosła mnie w dzień moich urodzin. Tylko że nie powiedziałam, o której godzinie. No i wylądowałam już po całej imprezie. No i nawet nie wiem, co się na niej wydarzyło. Czy było fajnie, czy wszyscy przyszli w ogóle na tą imprezę. Jedynie co widzę, to była pizza i był smaczny tort urodzinowy. Wszystko mnie ominęło. To nie tak miało wszystko wyglądać. Chciałam sobie troszkę przyspieszyć czas, a wyszło, że przyspieszyłam sobie go za dużo. Dobra, idę jeszcze sprawdzić na dworze, czy też są tam oznaki mojej imprezy. Co tu się działo? Tyle porozbijanych balonów? Co to jest? Jakieś nadgryzione jabłko? Jakieś karteczki? Przejdź z zamkniętymi oczami po linii? To jakieś zadania. Zatańcz makarelę? Zatańcz kaczuszki? Co to w ogóle jest? Kto wykonywał te zadania? Agatka przyniosła nas w czasie, ale trochę za daleko. Wszystko na nic, miało być fajna urodzina, a tu widać, że już się dawno skończyły. Jejku, dziewczyny jadły lody! Ja też tak uwielbiam lody! Ale mnie ominęło! No co ta Agatka zrobiła? Taka wspaniała impreza mnie ominęła! Musiało być fajnie, a ja teraz nie mam żadnych wspomnień. Co to jest? Kola i mentosy? Tu musiał być jakiś wybuch! I znowu mnie wszystko ominęło. Dlaczego zjawiłam się, jak ta impreza się już skończyła? To nie fair! Chciałabym jednak trochę cofnąć czas i znaleźć się na tej mojej imprezie urodzinowej. A tu na każdym kroku spotykam jakieś śmieci i pozostałości fajnej zabawy. A to co? Popatrzcie! Przebrania, kapelusze, okulary! Ale to wszystko fajnie. Wow, maski nawet są! Kto tutaj się bawi? Dlaczego mnie zabrakło? To nie fair, ja też chcę uczestniczyć w takiej fajnej zabawie. I nawet strój Grendela. Ciekawe, kto się w niego przebrał. Chciałam przyspieszyć swoje urodziny, a przez to mam zepsuty cały dzień. Ale lipa. Agata, jesteś tu?
O, widzę, że moje czary się udały.
Nie zupełnie!
No ale o co ci chodzi? Przecież jest sobota. Nawet załatwiłam ci piękną sukienkę urodzinową.
No tak, sukienka jest okej, tylko że jest mały problem.
No ale jaki problem? Baw się dobrze na swoich urodzinach.
Baw się dobrze, łatwo ci powiedzieć. Czy ty wiesz, która jest godzina? Moja impreza urodzinowa się już skończyła.
Ups.
No ups, ups, no tak, przeniosłaś mnie w czasie, tylko nie na tą godzinę, na którą było trzeba.
Przecież nie mówiłaś, na którą godzinę.
No ale przecież po 20 to już impreza się kończy, a nie zaczyna. To nie wiesz ty o tym?
Chciałam ci zrobić takiego małego pranka.
Co? Taki prank? Miało być fajnie, a imprezy mojej nie ma. Skończyła Się! Natychmiast to napraw!
Spokojnie, spokojnie, siostra. Złość piękności szkodzi. Dobra. Użyję jeszcze raz swoich magicznych mocy.
Ale żeby teraz wszystko było dobrze!
No dobra, życzę ci udanej zabawy. Czary mary był!
No i gdzie ta Monika? No nie wiem, siedzimy, siedzimy i nie ma jej cały czas. Dziewczyny, jesteście? No przecież nas zapraszałaś. No wiem, kiedyś wam opowiem tą całą historię. Wszystkiego najlepszego! Dziękuję wam bardzo!
Dziewczyny, mam tutaj balony, a w środku w tych balonach jest...
Wiem, wiem, zadanie.
A skąd ty to wiesz, Monika? To miała być niespodzianka.
Oj, długa historia.
Tutaj w środku są zadania do wykonania. Mam szpilkę i przebijamy balon i wylatuje karteczka z zadaniem.
Uwaga! 3, 2, 1! Zatańcz makarenę!
A ja nie umiem tańczyć, więc ja też nie umiem.
Makarena! Ja nie umiem. Jej, wygrałam!
Dobra, i teraz wybierasz następną osobę.
Jana! 3, 2, 1!
Wow, ale głośno! Świetnie, Diana, co wylosowałaś?
Narysuj sobie na czole lewą ręką słońce!
Słonia?
Nie, słońce!
A, słońce. Myślałem, że słonia.
Ja właśnie piszę lewą ręką, więc ja mam łatwiej.
Leworęczna jesteś?
Jesteś leworęczna? A, tak jak nasza Agatka. No właśnie.
Promyczki, jakie piękne!
Wow, jakie piękne słoneczko.
To wyszło.
Brawo, Diana, brawo, brawo.
Agatka.
O, Agatka teraz.
Przebijaj balona.
Wow, jak głośno, Agatko.
Udawaj małpę!
O, widzisz, Diana coś ci podpowiada. Jak małpki robią? Kto wie? Kto podpowie? No, i Agatka. Pięknie, pięknie, Agatka. Wyznaczaj następną osobę. Kto następny ma przebijać?
3, 4.
Mary. 3, 4, przebija Mary. Brawo.
Zatańcz kaczuszki. 3, 4.
Wow, Ola, brawo.
Śmiej się przez 30 sekund.
O, śmie...
Raz,
I wszyscy się śmiejemy. Ha, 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 ha. Pomagamy Oli.
7, 8, 10, 28, 29, 30! Brawo! Jezus, tyle się nie da nawet śmiać. Albo teraz
Trudne zadanie, trudne?
Trudne.
Bo tyle się nie da śmiać, tak? Tak długo, dobra. Ola, kogo wybierasz ty? Kto jeszcze został?
Sandra, Maja.
Sandra.
Przejdź z zamkniętymi oczami po linii.
Do końca.
Trochę w lewo, trochę w lewo. Lekko w lewo. No dobra.
No, dobrze.
Jesteś na linii, dobrze, dobrze, dobrze.
Dobrze.
Dobra. I stop, stop, stop. Koniec.
Brawo! Świetnie wykonane zadanie.
3, 4. Zatańcz z miotłą.
Wow! Wow, świetnie, Ola, ci wyszło, bardzo dobrze. Mówiłaś, że trudne zadanie, ale bardzo dobrze ci wyszło. Gratulacje.
Moje było
Podskocz 10 razy jak żaba i zarechocz.
Raz, 2, 3. Rechocz! Rechocz!
Jeszcze raz Monika, uwaga.
3, 2, 1. Tak mocno, mega mocno. Zjedz jabłko na sznurku bez użycia rąk.
Ojej!
Kto cię będzie trzymał? Wyżej mi trzymaj, bo ja tego...
<laughs>
Ale ty czekać. No nie kręć się! Jak się zabaweczkowo.
Przynajmniej jeden gryz.
No!
No złap to w zęby.
Musisz o tak o. Aha.
O, idzie, idzie.
O, weź se zaczep, weź se o tak, o tą koszulkę. I to ugryziesz.
Udało się! Pierwszy gryz!
No to dobra, wystarczy, brawo.
Jeden gryz wystarczy?
Świetnie, no bo to całe jabłko to byś jadła do 20 dzisiaj.
Dobra.
I ostatni balon.
3, 4!
Co to będzie?
Powiedz 3 razy stół z powyła... Nie! Ja bym chciała tego
3 razy powiedzieć stół z powyłamywanymi nogami, tak?
3, 4.
Stół z powyłam...
Stół z powyłamywanymi nogami.
Wow.
Stół z powyłamywanymi
nogami. Stół z powyłamanymi
Stół z powyłamywanymi...
Ja?
Stół z powyłamywanymi nogami. Stół z powyłamywanymi nogami.
Wyrączyć się?
Nie. Stół z powyłamy... Stół z powyłamy...
Ciężko, no dobra, można...
Stół z powyłamywanymi nogami. Dobra, zrobiłam.
A kto umie? Kto będzie umiał ładnie?
Stół z powyłamywanymi nogami, stół z powyłamywanymi nogami, stół z powyłamywanymi nogami.
Brawa, pięknie! Co tam macie, dziewczyny? A, to ten malutki kotek, tak? Monika? Zobaczcie, u sąsiadów jest taki malutki kotek i dziewczynki przyszły go oglądać.
Udowodnić wam, że jestem testerem smaku? Chrupki orzechowe ze śmietaną.
O Boże, fu.
No pyszne to jest.
A ja jem chleb z keczupem.
No i tak samo.
Takie.
Bierzesz sobie kromkę chleba, lejesz ketchup i jesz.
A to jest dobre. Tak?
Albo kromka chleba z chipsami.
Albo sobie maczasz. No ja sobie maczam.
No to jest pyszne, ja nie wiem.
Nie, ja bym nigdy tego nie zjadła.
W co dziewczyny gracie teraz? W kalambury, tak? Kto pokazuje?
Diana.
Diana. Diana sobie czyta.
Tylko sobie wybiorę za drzwiami, żebyśmy mnie nie widzieli.
Aha. Ciekawe, czy wam się uda odgadnąć.
Strzelanie z łuku? Nie.
Nie?
Strzelanie z pistoletu.
Strzelanie z pistoletu.
Nie.
Z karabinu!
Nie.
A to pokaż. To zrób to jeszcze raz.
Czekaj.
No prawie pistolet. Jak się mówi inaczej na pistolet?
Strzelba. Strzela. Coś tam.
Rewolwer, tak? Strzelanie z... No to z pistoletu można uznać, nie Diana?
Ale kto powiedział z pistoletu?
No teraz Agatka pokazuje. To jest czynność.
Okej. No Agatka pokazuje. Strzelanie.
Monika podniosła pierwsza.
No, Monika. Krojenie marchewki. Nie!
No.
Jeszcze raz. Jeszcze raz pokaż.
Jeszcze od początku. Jeszcze. Już.
Czyszczenie podłogi?
Nie, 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 nie.
Nie.
Malowanie?
Nie, malowanie, nie. Monika pierwsze słowo dobrze odgadła. Tylko coś innego.
Monika, dobra.
No, coś innego.
Krojenie buraka. Nie.
<laughs>
Ola, tak. Krojenie chleba.
Pięknie, brawo. No uwaga, Ola pokazuje.
Wow!
To się nie da zgadnąć.
Patrz! Patrz! Nie wiem, co to może być.
Ja wiem. Diana. Diana, no!
Diana, mów.
Gołąb?
<laughs> Ja wam podpowiem trochę.
Taki ptak, który lata!
To powinno być pokazywane do góry nogami, prawda? <laughs> A?
Ja wiem!
Diana?
Nie topesz?
Brawo, świetnie.
Szampan wylewa się, toast mogę wznieść, a ten gość mówi coś, o co mu chodzi. Ktoś tu disuje mnie, nie gada co chce, a ten gość mówi coś, o co nie szkodzi.
Bo Sandra położyła tutaj.
Zamykam oczy, byłeś uroczy, będę udawać, że już nie boli. Szampan wylewa się, toast mogę znieść, a ten gość mówi coś, spoko nie szkodzi.
Rewelacyjne wykonanie. Dobre lody, dziewczyny. Co ty, Agata, wydłubujesz? <laughs> Oddajesz to, czego nie lubisz, tak?
Już? Też oddałam.
Marysia, smakują ci lody? Jakie smaki lubisz najbardziej?
Truskawkowy i cytrynowy. Ale dobre były lody!
Ale teraz chodźmy się pobawić.
Dobra!
Dziewczyny, może pobawimy się w chemików. Co wy na to?
Tak!
Chyba każdy z was zna ten trik. Mamy kole i mamy oczywiście mentosy. I robimy wielki wybuch.
Tylko lecą za blisko nas, polecą na nas.
No to troszkę dalej dam, uwaga. Obłożę też takimi, o, żeby nie przewróciły się.
Ja to będę nagrywała.
Uwaga, bo za chwilę wielki wybuch. Wszyscy są gotowi?
Tak!
Nie poleci na was?
Nie.
Nie.
Nie. Mamy nadzieję.
Czekajcie.
A nie muszę podejść, mogę się odsunąć, bo będę miała najbliżej. Wow!
Słabo.
Ja to piję, ja to piję.
Monik!
Leciał.
Dobra dziewczyny, teraz robimy, może lepiej wyjdzie.
Podejście numer 2.
Robimy drugi, tak, podejście numer 2, więcej mentosów wrzucę.
Trochę się polało. Dawaj. Monika, dawaj.
Efekt w sumie był podobny.
Ho, ho, ho! Merry Christmas! Dziewczyny, mam dla was tajemniczy worek.
Tajemniczy, tajemniczy, ja doskonale wiem, co w tym worku jest.
Ale skąd ty to wiesz, Monika? Przecież ja to wszystko trzymałam w tajemnicy. Nikt nie wie, co jest w tym worku.
A założymy się, że ja wiem?
No to powiedz, Monika.
Tu są różne stroje, przybrania i maski.
Skąd ty to wiedziałaś?
Zgadła Monika?
No zgadła, zgadła, ale skąd ona to wiedziała, to nie wiem.
To jakieś dziwne rzeczy się tu dzieją.
Z tego worka każda będzie losować po jednej rzeczy. Będzie kilka rund i co wylosujemy, musimy na siebie nałożyć.
Się boję. To jest twoje.
Mój szalik!
Tak. A ja już. Ja chcę po Monice.
Ja chcę.
Teraz patrz, a będziemy bluzkę Agatki.
Pannę młodą.
Wow! Włóż renifera.
Co to, Aga? Co to, Marysiu?
Ja się boję, że...
Opaska, włóż.
Nie wiem się.
No.
Patrz, ale bluz.
Super. Co Ola wylosuje?
Ale Ola
Ręcznik.
Ręcznik do wycierania się?
Można sobie robić pelerynę, spódniczkę.
Ja będę taka
Teraz Ola.
No to z ręcznika to nic bardzo się nie da zrobić.
Ola. Wiano!
O, ale piękny, różowy dla niej.
Janek!
Masz najładniejszy.
Wow, jak pięknie wyglądasz.
Dziura widać.
Agatka? Kapelusz! Taty kapelusz! <laughs> Taty kapelusz, brawo! <laughs> Diana? Pokaż, Diana, pokaż, co to jest. Mucha! Wow, jaka fajna, kolorowa. No wkładaj, wkładaj.
Jestem myszkami jaki.
<laughs> Świetnie wygląda.
Ej, ale ja...
Wow, strój Grendela!
Grendel powraca!
Strój Grendela!
Grendel powraca.
Zakładaj, zakładaj, Grendel.
Ale ja wiem, kto był Grendelem.
Nie wiesz.
Wiem.
Czekaj, może całe to nie, bo to będzie gorąco.
<laughs>
Tak.
Sandra, pokaż się. Wow, ale jesteś grendel. Postrasz nas trochę.
Nie umiem straszyć.
Oje!
No, teraz Maja.
O! Moja koszulka! Ale ładna.
A no?
Co tu jest?
To nawet...
O!
Peruka.
A ja to miałam wylosować!
O, Marysia Salopa!
O, Marysia ma dwie opaski.
Ja jestem piękna dama!
<laughs> Ola, kapelusz i ręcznik. Tak się prezentuje.
Ja też założę.
O, a druga Ola. A ty zdaje się miałaś już kiedyś takie coś na głowie, pamiętasz?
Goron!
W tym filmie właśnie, w którym wystąpiłaś, no.
No, miałam. Co to jest? Strój czerwonego kapturka!
O, peleryna. Pokaż się, Agatka, pokaż. Wow, jaki fajny czerwony kapturek, zobaczcie. Diana.
Bluzki jeszcze jeden jest.
Mamy!
Diana koszulę. Diana ma koszulę. Dobra, a Sandra co teraz wylosuje?
Losuj.
O, Sandra będzie miała fajne, fajne przebranie.
Pasuje. Ale pasuje jej.
Grendel w masce. Teraz ciebie nikt nie pozna.
Masz super wizję.
Jocie!
Potem jak się nałóż to, to nie, już nikt nie rozpozna.
<laughs>
O to ja na...
O!
O której się impreza
O!
Fartuszek i koszulka.
kończy?
Następna runda, uwaga! Co to masz, Monika?
O Jezu!
Okulary? <laughs> No, ale fajnie, Monika.
W ogóle
Marysia? Tylko nie opaskę!
Marysia trzecią opaskę? Nie, maska królika.
Maska!
O, Ola ma czapkę, dwie czapki.
Czapka na kapelusz. Monika chce królik z nami, tego jeszcze nie było.
No, Ola też świetnie.
Jakim jestem?
Wow, czapka Mikołaja. Wow, nieźle, Agatka, nieźle.
To chyba okulary dla olbrzymów.
<laughs>
No, sobie możesz położyć.
No, bardzo fajnie, bardzo fajnie, Ola.
Na kapelusz! O!
Ja to muszę nałożyć.
O,
Ja.
Ło, Sandra, same najgorsze rzeczy.
Pokaż.
oj, może niech tego...
Dziada z lasu.
Ja.
<laughs> To może komuś innemu dasz, jak nie chcesz.
Może niech nie...
Okej.
Kto chce?
Ja chcę być dziadem z lasu.
Może tata?
Nie, Monisiu, to ty już masz takie dobre przebranie. Ktoś tu nie ma na głowie.
To nałożę na dziada z lasu.
No dobra.
Dobra.
Nie, Diana ma. Diana idzie spać.
To Sandra sobie coś innego musi.
O, ale ładny.
O!
O, czapeczka.
Mega!
Jestem dziad z lasu.
Pokaż. Jejku!
Ominęło cię, co ty masz.
O nie. I teraz nałóż na to te włosy.
O.
Sandra wylosowała jeszcze perukę.
Ja idę obiad. Idę obiad ugotować.
<laughs>
Idę obiad ugotować.
Uwaga.
Ale ładny.
100 lat, 100 lat, niech żyje,
Żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje.
Żyje nam. Niech żyje nam. A to Monika.
Myśl życzenie i dmuchaj.
Super, brawo! 100 lat, Monisiu.
Ja biorę
Ale piękny to!
Ja biorę tą bezę.
A ja biorę tą większą.
Jak tort smakuje, dziewczyny?
Git.
Pycha?
Nie, nie, nie.
Monika, tobie też smakuje? Mniamuśny?
Niam, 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 niamuśny.
Malowanie twarzy. Agatka już ma? Pokaż się, Agatka. A, ale kotek. Ola, ty już jesteś pomalowana? Pokaż się, kotku, jak miauczysz. <laughs>
Jeszcze Marysia.
Marysia też ma pomalowaną buzię.
Jeżeli podobał Wam się mój urodzinowy dzisiejszy odcinek, dawajcie łapki w górę!
Piszcie komentarze pod filmem.
Odwiedzajcie nas na Instagramie, Facebooku i w aplikacji HypeMe.
Subskrybujcie nasz kanał z dzwoneczkiem.
Do zobaczenia, pa!